Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam tryb serwisowy wyświetlaczy lub inaczej mówiąc test wyświetlacza w zegarku Casio ProTrek P R G dwieście osiemdziesiąt myślnik jeden D R. Do trybu serwisowego wyświetlacza wchodzimy poprzez jednocześnie jednoczesne naciśnięcie przycisków Adjust, Mode oraz w tym przypadku Search zazwyczaj on się nazywa Forward. I zobaczcie, najpierw Adjust, a zaraz potem Mode i Search w tej kolejności. Adjust, Mode, Search. Proszę bardzo. I tak, widzimy pierwszy ekran. Jak widzimy, nie są wyświetlone na tym ekranie wszystkie jeszcze segmenty oraz porusza się sekundnik. Ale co jest ciekawe, sekundnik się porusza, ale nie poruszają się wskazówki minutowe. Za chwilkę zobaczycie sobie to w momencie, gdy ona przejdzie przez dziesiątą sekundę, to wtedy wskazówka minutowa powinna się przesunąć o jedną szóstą minuty, a ona tego nie zrobi, ona po prostu stoi w miejscu. Także sekundnik sobie po prostu obraca się niezależnie od wskazówek godzinowej i minutowej. Jest na zupełnie osobnym silniku krokowym. Natomiast wskazówki minutowe i godzinowe są ze sobą sprzężone mechanicznie i są, są napędzane osobnym silnikiem krokowym. <clears throat> Przepraszam mocniej. I tak, w tym momencie może nie będziemy sobie omawiać dokładnie wyświetlacza, bo tu nie wszystkie segmenty są wyświetlone. Przyciskiem Search przechodzimy do kolejnego ekranu. Kolejnym ekranem będą, będzie wyświetlenie tak jakby co, drugi, co drugiego segmentu, tutaj co drugiego rzędu w wyświetlaczu graficznym, co drugiego też segmentu w tym wyświetlaczu, tam gdzie są sekundy oraz kierunek. Przechodzimy dalej. Jeszcze raz przycisk Search. W tym momencie wyświetlone są wszystkie segmenty na, na wyświetlaczu i postaram się Wam je bardzo pokrótce omówić sprawnie. Na górze godziny, minuty, sekundy w trybie zegara lub minuty, sekundy, setne sekundy w trybie stopera. Tutaj tego niestety źle widać, bo z lewej mam słabe światło, ale tutaj postaram się Wam tutaj... O, jest, teraz będzie dobrze widać, zobaczcie. Litera P, niestety tutaj odbija nam od światła, spróbuję wyostrzyć. Litera P oznacza P M, czyli popołudniowe godziny w trybie dwunastogodzinnym, natomiast skrót D S T oznacza Daylight Saving Time, czyli czas letni. Dotyczy on zarówno godziny bieżą-, czasu bieżącego, czyli w trybie timekeepingu, jak również czasu światowego. W dolnej sekcji wyświetlacza mamy wyświetlacz graficzny, na którym są wyświetlane funkcje, nazwy tych funkcji, jak również dni tygodnia w trybie timekeepingu. Poniżej oznaczenie S N Z, czyli aktywny alarm śpiocha. Ta falka dźwiękowa jakby oznacza aktywny jakikolwiek alarm. Dzwoneczek oznacza włączony sygnał godzinowy. Przekreślona nutka oznacza Przekreślona nutka oznacza wyłączony, wyłączony dźwięk przycisków, natomiast L T, skrót od light, oznacza funkcję, włączoną funkcję Auto Light, czyli automatyczne włączanie się podświetlenia w momencie przechylenia zegarka w kierunku twarzy. No i tutaj dodatkowo taki wskaźnik łukowaty, on wskazuje w trybie kompasu kierunek, odchyłkę od obranego kierunku, a w, try-, a w trybie wszystkich czasów, czyli timer, stoper, czas, czas światowy oraz Tryb timekeepingu, on po prostu pokazuje albo sekundy, albo w przypadku stopera dziesiąte części sekund, tak graficznie. I przechodzimy kolejnym naciśnięciem przycisku Search, wyświetla mi numer modułu i zobaczcie, numer modułu tutaj jest opisany pięćdziesiąt trzy jako pięćdziesiąt trzy zero dwa. Natomiast jak zajrzymy sobie tutaj, nie wiem, czy trzeba będzie rozpinać zegarek, może nie. O jest, zobaczcie, teraz widzicie, w rameczce, za-, zawsze pamiętajcie, w rameczce jest numer modułu, jest to pięćdziesiąt cztery piętnaście. Dlaczego to się nie zgadza? Nie zgadza się to dlatego, że pięćdziesiąt trzy zero dwa jest modułem od zegarka G A tysiąc. <clears throat> To jest taki zegarek z, z linii Aviator Casio G-Shock. Widocznie tam pierwotnie był ten moduł zastosowany, czyli ta elektronika z, to, z tymi funkcjami. Natomiast on tam ma zupełnie inną szatę graficzną. Cała ta wskazówka ma tryb takiego jakby troszeczkę samolotu ze skrzydłami, jest umieszczona tutaj. Ten łukowaty wskaźnik jest na dole, jest to zupełnie wszystko w innych miejscach. Natomiast sama zasada działania modułu i wszystkich funkcji jest dokładnie identyczna jak w tym zegarku. I Casio zrobiło w ten sposób, że na tym samym module opiera wiele zegarków w różnych wersjach wyświetlaczy i w wersjach konstrukcji całej tarczy. Natomiast sama elektronika jest identyczna i wtedy ten numer modułu wyświetla się zazwyczaj tej pierwotnej elektroniki, która została zastosowana w pierwszym zegarku, który miał tą elektronikę. Dlatego tutaj właśnie jakby ta wartość jest niezgodna. To z tego to wynika. To nie jest tak, żebyś chodzi o, mi o to, żebyście się nie martwili, że tu macie inny numer niż tutaj, że coś jest nie tak. To nie jest tak, że jest nie tak, tylko po prostu tak ma być. Kolejne naciśnięcie przycisku Search powoduje wyświetlenie. Tego niestety nie wiem dokładnie, ale to jest prawdopodobnie jakaś wersja tego modułu, nie mam pojęcia. I jeszcze raz będzie zero, wartość zero dwa i dopiero kolejne naciśnięcie będzie powrotem do, do trybu timekeepingu. Widzimy, wskazówki minutowe nam się przesunęły, bo one, ponieważ one pozostawały w bezruchu na czas zabawy trybem serwisowym. I czas wyświetla się znowu taki sam prawidłowy jak wcześniej przed wejściem do trybu timekeepingu, trybu serwisowego. Mam nadzieję, że film okazał się dla Was ciekawy, może zdobyliście troszeczkę nowej wiedzy dzięki, dzięki niemu, pobawiliście się trochę, trochę swoimi zegarkami, bo tryb serwisowy generalnie działa w każdym zegarku, Casio G-Shock, Casio ProTrek prawdopodobnie też. Także, bo to jest mój pierwszy ProTrek, który znalazł się u mnie na kanale i mam, mam w ogóle w rękach. Ale natomiast elektronika, elektroniki czy w G-Shockach, czy w ProTrekach, czy w, czasami w Edifice'ach są powtarzalne, także zazwyczaj te funkcje są bardzo zbliżone do siebie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego lub innych zegarków, może chcielibyście się poradzić odnośnie zakupu zegarka lub w kwestiach jakichś technicznych, serwisowych, zapraszam serdecznie do kontaktu poprzez sekcję komentarzy pod tym filmem lub do pisania maili na mój adres e-mail. Mój adres e-mail znajdziecie w dziale informacji na moim kanale YouTube. Wyświetla się tylko w, na stronie desktopowej, także trzeba albo wyświetlić specjalnie stronę desktopową na urządzeniu mobilnym, albo wyświetlić ją po prostu na komputerze. I wtedy znajdziecie tam mój e-mail po kliknięciu tam w odpowiedni odnośnik.
Jeśli film Wam się podobał, zapraszam serdecznie do pozostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło. Będę widział, że jest sens kręcenia tych filmów, jak również będą one mogły dzięki temu się troszeczkę wyświetlać, wyżej wyświetlać w wyszukiwarkach. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia w kolejnych filmach.